Będziemy szukali dzisiaj Pokemonów.
Maciek, pochwal się, który masz level?
A i... A jeszcze swoją drogą mam dwunasty poziom.
Witam. Dzisiaj nagrywamy dwa odcinki, jeden u mnie, jeden u mojego kolegi.
Wieśniej.
Przywitaj się, kolego.
Siema.
Tutaj nasza ekipka.
Czemu Milad jest szczęśliwy?
Tutaj kolejny gościu z naszej ekipy.
Przyjaciel.
I dzisiaj może, i dzisiaj może podbijemy dwa gymy.
Dokładnie. Albo trzy. Nie wiemy.
Nie wiemy, nie wiemy.
Odpalimy lura, jeżeli dostanę nowy level.
No.
Pójdziemy po żółtego.
Nie, na pewno nie. Nie
Bo nie.
Bo on nie jest w naszej ekipie.
chcesz to się... No właśnie.
Pierdziele, to będzie kurde przeciwników przy, przy, to jest szpieg!
Nie włączasz? Wiesz, on nie, nawet on nie gra.
To jest szpieg!
On nie gra.
To jest szpieg!
No to.
Kurwa.
Ej, no kur...
Szpieg.
Dobra. A więc na czym ja to tutaj skończyłem?
Nie gra.
A no tak, nagranie Pokémon Go.
Nie gra.
No więc idziemy.
I to właśnie dzisiaj kolega nagrywa. A jeszcze swoją drogą jesteśmy w Team Mystic.
No.
Mystic górą!
Tak nie można. Czekaj, czy ktoś odpalił lury? Nie, nie.
Czemu mi się wyłączyło?
Dobra, nagrywamy na moim. Nagrywamy na moim?
Tu jest krecik.
Nagrywamy na moim? No. Dobra, to dzisiaj będziemy nagrywali jedną...
Gdzie tu jest?
Nie.
Jeden odcinek.
No dzisiaj nagramy jeden odcinek.
Maciek, pochwal się, jakie masz Pokemony.
A, i to są moje Pokemony jeszcze. Sorry.
Angelika! Angelika!
Gdzie?
Ona proszę, ona idzie!
Gdzie? A to są moje Pokemony.
Ja!
Strainer.
Machaj sika.
Jest tylko chwilę.
Pieprz naleśnika.
Yy, cicho. Yy, ludzie, jeżeli nie wiecie, kto to Angelika, to taka stara pojebana gościówka, która krzyczy za zrywanie kasztanów i, i, i nas goni i, i mówi, że, i mówi, że pójdzie na policję, jakby to.
Siema! No, bo skarży się na policję! Za postawienie. No z tym!
I zaraz będzie przed nią spierdalanie, więc się przygotujcie.
No właśnie, gościuwy.
Muszę trochę kamerkę pomniejszyć. Gdzie jest?
I jest, i jest niedaleko. Przydałoby się zebrać, no. O, i chyba idę pozrywać kasztany.
Bardzo.
Ty głupi jesteś.
Skarputka. Skarputka. Kopnij skarputkę. Gdzie jest Eevee?
Odbierzemy Pokestop i idziemy po Eevee. Odbieramy Pokestopa. Gdzie masz kamerkę? Gdzie mam kamerkę? Co odwala?
Ja sobie wezmę, dam Bartkowi.
Idziemy szukać Eevee!
Kiwi.
Kamerka w jednym miejscu i nie wyżyła.
No jest już.
Podjaśnij ekran.
I do jajka mamy do wyklucia czterysta metrów.
Czekaj, weź tak może.
To nie.
Nie widzę, nie widzę. Mocniej kamerkę. Po co?
Będziesz chciał zrobić cięcie. No, to naciskasz na, na to kółko i tam po środku.
O ja walę ona będzie z nimi rozmawiać. Jaka ona jest głupia.
Jak chcesz zrobić cięcie. Więc naciskasz to kółko i chcesz zrobić małe cięcie i zrób cięcie i spotkamy się gdzieś. Przy tym teleskopie.
Yy, robię cięcie i spotykamy się koło placu.
Level up dziesiąty!
Pokaz.
A więc ludzie, mamy Luna, Lura.
Lura? Dawajcie koło, koło placa!